Witam w kolejnym odcinku na kanale. Zaczniemy sobie oczywiście od takiego disclaimera, że ten odcinek, ani żaden kolejny na kanale nie jest tutaj poradą inwestycyjną w rozumieniu ustawy, ani żadnym doradztwem inwestycyjnym i niczym w tym stylu. Po prostu to są moje prywatne opinie i odcinek ma charakter informacyjno-edukacyjny. No siemanko, witam serdecznie, z tej strony Jakub Inwestor. Witam w kolejnym tutaj odcinku na kanale. Będzie to odcinek z serii 5 ruchów do 2 milionów PLN. Drugi tutaj odcinek z tej serii, a w zasadzie trzeci, bo jeszcze był odcinek 0, w którym mówię o założeniach całego tego cyklu. Właśnie 5 ruchów do 2 milionów PLN. I teraz tak, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, no to podzielimy go na trzy takie segmenty. W pierwszym segmencie pokażę Wam, jak wygląda ten portfel po rotacjach już. W drugiej części jakby omówię tą spółkę, którą dodałem do portfela i też pokrótce powiem o tych spółkach, które wywaliłem z portfela, czy tam trochę się gdzieś tam skróciłem na niektórych pozycjach. No i na koniec jeszcze Wam zaprezentuję, jak wygląda saldo tego portfela na chwilę obecną, czyli tak naprawdę po 4 dniach od startu tego portfela. No dobra, także nie przedłużając tutaj, zapraszam na odcinek. No dobrze, no i tak wyglądał mój tutaj portfel, jeśli chodzi o udział procentowy konkretnych spółek na zamku 29 listopada 2024, czyli w piątek po zamknięciu sesji. Tak mniej więcej układały się te proporcje, bo ja tutaj też nie będę wyliczał gdzieś tam do dziesiątej części procenta po przecinku, ale mniej więcej tak to na chwilę obecną wygląda. No i to, co możecie zauważyć, na trzecie miejsce tutaj w portfelu wskoczył przebojem torpol i w zasadzie no, te manewry, które gdzieś tam dokonałem, czyli no tutaj też możecie zauważyć, że nie ma w portfelu już Rainbow Tours, nie ma też Ailleronu. Mam też gdzieś mniejszą pozycję na Wirtualnej Polsce, nieco mniejszą na Newagu. To wynika z tego, że trzeba było miejsce dla Torpola zrobić. Też troszeczkę powiększyłem pozycję na tekście, bo on tam dość pozytywnie, że tak powiem, zareagował po już takich wynikach oficjalnych, które gdzieś tam poszły, które zresztą też były nieco wyższe niż ja się spodziewałem, bo ja się spodziewałem takich wyników, że oni tam pokażą 38-39 milionów, a pokazali 42 miliony zysku ten tekst pokazał, także no też tam in plus mnie zaskoczyły te wyniki, także też sobie tam trochę tą pozycję na tym tekście powiększyłem. No i dlaczego generalnie dodałem ten torpol, jeszcze może powiem do tego portfela. No tutaj główny temat jest oczywiście, że tak jak główny temat tego portfela, o czym już mówiłem w poprzednim odcinku, czyli gramy pod to KPO kolejowe i gramy generalnie pod raz, że pod KPO kolejowe, dwa, gramy pod też CPK tutaj i pod budowę linii kolejowych, tak, no bo jak rozegrać CPK tak naprawdę, a w zeszłym tygodniu tak naprawdę moim zdaniem już poszły informacje takie pieczętujące to, że to CPK będzie. Zresztą no, tam zostały wypowiedziane wręcz takie słowa, że na pewno będzie, tak, i to padały z ust no, wpływowych polityków. Zostały też gdzieś tam przekazane jakieś środki, 3,5 miliarda bodajże, także to już moim zdaniem po prostu nie da rady już tego jakby <laughs> wycofać się w tym momencie z tego. A dlatego tutaj postawiłem na właśnie ten torpol, który no jest tutaj wykonawcą gdzieś tam tych torów kolejowych i tak dalej. No tutaj jak najbardziej myślę, że może na tym wszystkim zyskać, tym bardziej, że tutaj samo CPK jest akcjonariuszem Torpolu. Także myślę, że to jest spółka, która zresztą też ona tam ma niski CZ. Zaraz jeszcze o Torpolu sam będę mówił, ale jeszcze tak tylko nadmienię, że ma niski CZ, bo tam jest około 9. Ma też sporo kontraktów w stosunku do tej obecnej wyceny. Dodatkowo to, co mnie też jeszcze przekonało do tego Torpolu, to jest to, że mirbud też ten torpol kupował. Także tutaj w zasadzie, mimo że mam 12,5% ekspozycji na torpol tutaj w portfelu, to ta ekspozycja de facto jest jeszcze większa, bo mirbud posiada 10% akcji Torpolu, tak? No, także tak to wygląda. No i generalnie chciałem jeszcze oprócz tego Newagu i Mirbudu, który też gram w sumie pod to wejście w kolej, tego Mirbudu, to tutaj chciałem jeszcze dodać sobie jakąś trzecią spółkę właśnie z tego segmentu kolejowego, tak to nazwijmy. No jeszcze tam były do wyboru teoretycznie ZUE, Trakcja i tak dalej, no ale z tych spółek generalnie uznałem, że torpol jest dla mnie taką tutaj najciekawszą opcją uzupełnienia tego portfela. No dobra, także jeszcze teraz przejdziemy do omówienia spółek tutaj po kolei. Właśnie przedstawię Wam ten torpol jeszcze, a potem przejdziemy do tych spółek, które wywaliłem, czyli Rainbow Tours i ailleron.
No dobrze, i mamy tutaj teraz ten torpol. Najpierw może zerknijmy tutaj na wycenę, czyli jak widzicie, no, wskaźnik cena do zysku 9,5, także no, drogo, drogo nie jest. Dodatkowo to, co też gdzieś tam sprawiło, że na ten torpol się zdecydowałem, to uznałem, że jest w takim też dość ciekawym momencie technicznym, bo no, to wygląda, jakby miało być wyjście teraz gdzieś tutaj górą, tak jak na moje oko przynajmniej, bo zobaczcie, tutaj jest coś takiego jakby podwójny dołek w okolicach 30,65 i wygląda, jakby to miało zawracać już do góry, dlatego chciałem się tutaj właśnie na ten torpol załadować tak pod kątem technicznym. Też uważam, że to jest dziś dobre miejsce, żeby wejść. To znaczy wiadomo, no idealnie by było tu po 30,60 wejść, no tylko wiecie, to sobie można o takich, być może będzie można o takiej cenie już pomarzyć, tak? Także wolę wchodzić po tyle, po ile jest możliwość, czyli gdzieś tam okolice tych 33 zł, niż czekać na cenę, która być może nigdy nie nadejdzie, a uważam, że spółka jest po prostu relatywnie, relatywnie tania. No i podstawowe dane sobie zerknijmy. Jak widzicie, grupa specjalizuje się w kompleksowej realizacji obiektów komunikacyjnych, w tym szlaków i stacji kolejowych oraz torowisk tramwajowych. Wykonuje także obiekty inżynierskie. Świadczy usługi w zakresie budowy, modernizacji i remontów sieci elektroenergetycznych napowietrznych średnich i niskich napięć, sygnalizacji świetlnej, sterowania ruchem drogowym, systemów oświetlenia ulicznego oraz sieci telekomunikacyjnych. Spółka oferuje również usługi projektowe dotyczące wymienionych inwestycji komunikacyjnych. Grupa realizuje także pracę w sektorze gazownictwa rafineryjnym i drogownictwa. Także no myślę, że te tematy naprawdę, które tutaj <laughs> mamy w opisie działalności spółki, jak najbardziej to będzie grane właśnie pod CPK i całą tą budowę też tych linii kolejowych w związku z KPO. Pamiętajcie, że KPO, które teraz będzie odpalane za chwilę, no tam jest masa pieniędzy na kolej. Także to jest główny temat tego, dlaczego ja tutaj ten torpol gram. Dodatkowo to, co dla mnie było takim zagrożeniem tutaj trochę, jeśli by CPK miało nie być, to to, że CPK jest tutaj największym akcjonariuszem tej spółki, bo 38% akcji Torpolu, no ale w sytuacji, gdzie już są zapewnienia, że na pewno powstanie CPK i myślę, że faktycznie tak będzie, no to automatycznie tutaj uważam, że największe ryzyko z tego Torpolu schodzi. No i teraz uważam, że będziemy wchodzić w taką już w taki good time dla Torpolu, tak? Bo już wiadomo, że CPK będzie, także tutaj powinno być dobrze.
No, także taka to jest moja tutaj gdzieś tutaj logika jakby tego zagrania. Czyli wejście po prostu pod środki tutaj z KPO kolejowego, dodatkowo CPK, także tu się wszystko zazębia, dodatkowo mirbud zbiera te akcje Torpolu, co dla mnie też jest takim argumentem, że no być może oni coś tam więcej też wiedzą, ten prezes Mirbudu na przykład, że akurat ten torpol sobie upatrzył. Także ja też tutaj postanowiłem po prostu zaopatrzyć się w akcję tej spółki. A, dodatkowo jeszcze, no tutaj jest też ważne, że grupa torpol ma portfel zamówień o wartości 4 miliardy, ponad 4 miliardy złotych netto, gdzie tak naprawdę no, kapitalizacja rynkowa spółki jest 762 miliony, także też ta kapitalizacja w ogóle sama w sobie nie jest wysoka. Wydaje mi się, że tutaj taka spółka, jeśli oni będą te kontrakty jeszcze dodatkowe tutaj pozyskiwać za chwilę, a zobaczcie, że tutaj też torpol ocenia pozytywnie perspektywy na 2025 rok. Na rynku ma być dużo przetargów. I gdzieś tam nawet czytałem, że chyba mają być przetargi na 6 miliardów, czy coś takiego, także tutaj jak najbardziej, tutaj akurat nic nie piszę o tych 6 miliardach, ale gdzieś w jakimś innym miejscu czytałem, że mają być przetargi nawet na 6 miliardów złotych, no i torpol w tych przetargach gdzieś tam będzie startował, także no na pewno te perspektywy tutaj są pozytywne. No to wynika wszystko z tego, tak jak mówię, KPO kolejowego. No dobra, no to teraz przejdźmy do kolejnej spółki. Czyli to jest spółka Rainbow Tours. No i teraz powiem, dlaczego ja tą spółkę wywaliłem z portfela. To znaczy głównie tak naprawdę dlatego, że ja miałem tylko 2,5% akcji tej spółki i no i trzeba było coś wywalić z tego portfela. Nie uważam, żeby to była spółka, która jest zła, która gdzieś tam nie może wzrosnąć. Wręcz uważam, że najprawdopodobniej mnie wykiwali tutaj tak naprawdę na tym Rainbowle, bo ja uważałem, że będą tutaj spadki gdzieś po odcince dywidendy, a zaliczki dywidendy, a wcale tak nie było. Kurs został wyciągnięty, przynajmniej na razie na 119. No zobaczymy, czy nie będzie szedł dalej do góry. Także bardzo możliwe, że ja tutaj, mówiąc gdzieś tam takimi słowami klasyka, się wyleszczyłem na tym Rainbowle, ale jakby to mnie nie boli, bo tak jak mówię, ja na tej spółce w zeszłym roku zarobiłem najwięcej pieniędzy ze wszystkich moich zagrań i Tak naprawdę dwa razy rozgrywałem tą spółkę, dwa razy na niej zarobiłem. Teraz też sprzedawałem tutaj w okolicach szczytu tak naprawdę, ale tak jak mówię, nie zdziwię się, jeśli ta spółka będzie dalej rosła, no ale ja już się ustawiam jakby tutaj pod zupełnie gdzieś tam inne tematy, pod tą kolej. Także no trzeba było, tak jak mówię, coś wywalić, także ja tutaj generalnie nie widzę jakiś... A nie, przepraszam, widzę jeden negatywny tak naprawdę czynnik na Rainbowle. To jest to, że ta spółka w ciągu 2 lat wzrosła 516%, czyli to jest 516% wzrostu w 2 lata. I to uważam, że to jest akurat problem już, aż tak mocne wzrosty w okresie dwuletnim, no bo to znaczy, że jest bardzo dużo zarobionych, tak, na tym Rainbowle i moim zdaniem to widać, jak kurs już tak się zbiera do wzrostów jest wysoko przy tym ATH, no to widać, że tam natrafia na po prostu taką ścianę, przynajmniej przy tym pierwszym podejściu, no to tam było naprawdę taka ściana podaży była. I też, no nie wiem, czy to nie zostanie nawet jak drugi raz podejdą, bo rzadko jest tak, żeby było wyjście raz, czyli tutaj 127 mieliśmy i teraz do gleby. Przypuszczam, że jest duże prawdopodobieństwo, że jeszcze raz podejdą na te 127, no tylko pytanie jeszcze znowu tam nie zostanie ten kurs zasypany i do piachu, nie? Także no może być zasypany, może nawet wcześniej być zasypany, a może być tak, że no faktycznie będą wzrosty, bo spółka, mówię, jest tania i myślę, że ulica gdzieś tam może ją grać, ze względu na to, że ten CZ jest niski, też wyniki poszły takie, że przypuszczam, że one pobudzają wyobraźnię ulicy, także tu mogą być wzrosty. Tu mogą być wzrosty, no zobaczymy, ale tak jak mówię, no musiałem coś z portfela wywalić. No i druga spółka, którą wywaliłem tutaj całkowicie z portfela, to jest ailleron, gdzie też myślę, że tak naprawdę ta spółka może rosnąć, ale tak jak mówię, no trzeba było po prostu zrobić miejsce dla Torpolu. Chciałem bardzo mieć ten torpol w portfelu. A co do Ailerona, no to tutaj takim powodem też, że jednak tą spółkę gdzieś tam nominowałem do odejścia, jest to, że trochę słabo się zachowała po tych wynikach, które teraz były 26. Ja uważałem, że tutaj będzie dobre zachowanie kursu po tych wynikach. Zobaczcie, tutaj gdzieś były te wyniki, a doszło do takiego zejścia do dołu. Ja i tak tutaj sprzedałem gdzieś po 21,50, także jakoś tutaj tak w miarę na zero sprzedałem ten ailleron, tak to powiedzmy. Natomiast nie spodobała mi się ta reakcja, że po tych wynikach to jakby poszło do dołu i tak nie bardzo było widać popyt jakiś.
Natomiast to może być zmyłka, to może być zmyłka, bo też takie spółki są gdzieś tam rozgrywane, szczególnie na naszej giełdzie gdzieś tam spekulacyjnie i to mogą być takie gdzieś tam zmyłki, a ten ailleron będzie rósł. Także ja jestem gotowy na to, że tutaj też gdzieś mogą być dalsze wzrosty i to jest w porządku dla mnie, nie? Po prostu, tak jak mówię, dla mnie główny powód eliminacji tych spółek było to, że chciałem mieć torpol. Chciałem mieć torpol i torpol i tyle. No, także to mamy omówienie. No i teraz Wam jeszcze pokażę portfel, jak wygląda na chwilę obecną. No i tak wygląda tutaj portfel w zasadzie po sesji piątkowej. Także jak widzicie, no tutaj za wiele się nie zmieniło. Jesteśmy gdzieś tam w okolicach zera, na delikatnym minusie, chociaż ten minus jest większy niż tutaj pokazują, bo tutaj pokazują, że jesteśmy 0,02% na minusie, ale tak naprawdę to ten minus jest większy, bo ja nabywałem te akcje za ponad 105 tysięcy złotych, a tutaj macie niższą kwotę nabycia. To wynika z tego, że po prostu obróciłem kilkoma papierami do dołu, w sensie gdzieś tam sprzedałem ze stratą i też prowizję wydałem na prowizję, tak, w związku z tym gdzieś tutaj obracaniem tymi papierami, dlatego teraz ten koszt nabycia się zmniejszył, no ale my gdzieś tam, zresztą tutaj tak mówiłem, że od tych 105 tysięcy gramy, także no wartość na chwilę obecną jest 104 844, to z tego co kojarzę i tak jest wyższa wartość w sumie już po tych wszystkich zmianach niż była w poniedziałek, tak, kiedy jeszcze miałem tam te inne spółki gdzieś tutaj w portfelu. No ten lekki taki wzrost, czyli tam dociągnięcie już tutaj bardziej tak w okolice zera, wynika tak naprawdę z dwóch czynników. Znaczy pierwszym czynnikiem jest to odbicie na tekście, tak, czyli ten tekst, ja na tym tekście miałem większą stratę, a w tym momencie już no, powoli się zbliżam tutaj do zera na tej pozycji. To jest, tak jak mówię, jeszcze taka pozycja historyczna, gdzieś tam <laughs> trzymałem ze stratą po prostu trochę akcji, potem sobie gdzieś tam dokupiłem na tym dołku po 50 parę złotych i teraz jeszcze w zasadzie troszeczkę dokupiłem też tego tekstu. No i też, czyli to z tego ruchu na tym tekście wynika, że się tutaj zbliżyliśmy i też wynika z tego, że newag idzie do góry, czyli ten największy koń w moim portfelu, bo na Newagu tutaj no mam 5,5% tak naprawdę zarobku w tym momencie. Na xtb też, tylko że tutaj no delikatnie, to jest 1,32% na plusie, czyli w zasadzie z tych wszystkich pozycji na razie newag i xtb jest na plusie, chociaż tak naprawdę Text jakby od początku zakładał gdzieś tam pozycję, to też by było na plusie, bo ja po prostu startowałem z minusem jeszcze, tak jak mówię, z wcześniejszych gdzieś tam miesięcy ze stratą przy gdzieś tam otwieraniu tego portfela. Także tak to wszystko wygląda. No i cóż, dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie, co sądzicie o tych roszadach, które tutaj zastosowałem w portfelu. Jeszcze też zmniejszyłem nieco udział na wirtualnej Polsce, chociaż to też może był błąd w sumie, bo tam nie spodobała mi się znowu też reakcja na wyniki, czyli podobnie jak w Ailleronie, no tam na wirtualnej było coś takiego, że kurs podbił do 82 i został bardzo szybko zasypany, po prostu bardzo duża podaż tam wystąpiła i doszło do zasypania tego kursu. Natomiast no 74, które tam mówiłem wcześniej, że jest podwójny dołek, ostatecznie w piątek wybronił, czyli to też taka może być zmyłka spekulacyjna. No zobaczymy, jak to tam dalej ta wirtualna też będzie się zachowywała, ale ja tutaj nie mam jakiegoś dużego udziału, to jest około 5%, także w sumie mam to w pompce, <laughs> co tutaj z tą wirtualną się stanie, bo to nie jest jakiś udział ogromny. Tak naprawdę ten portfel jest najbardziej uzależniony od Newagu, Mirbuda i właśnie no Newag i Mirbud tak naprawdę. Torpol no też troszeczkę, no ale to jest 12,5% tak naprawdę. No dobra, także dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie. No i trzymajcie się, do następnego. No i cześć.